Siemaneczko, dzisiaj sobie poglądamy takie animacje, które, nie wiem, będą trochę dziwne, ale okej. O, dzwoneczek do szkoły. No tutaj dzieci się bawią, ludzie. O, tutaj gadają, coś nie wiem. O, ten sobie już za butelką, o, trafił. I spytać, co tutaj mam pod okiem, to się uderzyłam. Aha, że go trafili? Aha, i wszyscy będą teraz rzucali butelką i każdy będzie miał swoją umiejętność, tak? No. Ha, mówiłam. I wszyscy będą się zdziwiać. Taka slime. Serio, ja was... Nie, to było... A jak muzyczka w tle leci. Teraz nie, taka świnka jakaś. Nie wiem. Jak dużo grać w Minecrafta i wiecie, kto to jest, to powiedzcie mi, bo ja nie wiem. What? A tamten, a ten jakiś... Enderman. On oszukiwał. <laughs> Kurczę, nie no, co nie. I kurczaka musieliśmy spotkać. Bo mam za małą kamerkę. Czekajcie, bo ja mam za małą kamerkę nieraz. No. Taka jest najlepsza, nie no. Nie będę się bawić, bo... Dobra. Nie no, muzyczka mega w tle leci. Ten... Gaz. Jak on się nazywa? Gaz chyba. No, gast. Gasty. Helikopter. I pust. Musicie tak zrobić, że tak patrzcie, tak. Jedną brew macie w górę, jedną w dół. Umiecie tak. I teraz czarny szkielet. Czemu on lata? Czemu podnosi te butelki?
Nie rozumiem to. O, tutaj się dzieci bawią. O, sobie ćwiczą. Za to w sumie jakby nauczyciel tutaj był i to zobaczył, to by No przecież jest tutaj nauczyciel. O, jest tutaj nauczyciel. To jest nauczyciel. Ale to czemu niczego nie zauważył? No, oni się bawią, sobie kopią piłkę. I zaraz na pewno mu tak... O, mówiłam, że mu zaraz tak przywali. O, pro. Pro. Przyjechał. Pro. What? Nubeczek! Nubek przyjechał na świni. Juicha! Ja wytrzymam, co nie. Ja błagam. O, motylki. Nie, jeszcze pim, nie. Ja wytrzymam, żeby się oświadczyć ze świnią. To ja nie wytrzymam, co nie. Nie Butterflip. Nubek versus Pro. O. Czekaj. I będzie tutaj... Bo Waterflip. Pro versus Nubek. O. I wszyscy na Nubka. Tutaj Nubek. Tutaj Nubek. Czekajcie, nie wiem, czy tutaj Nubek, tam Nubek. Wszyscy na Nubka, nikt na Pro. W sumie, no, powinni na Nubka, chociaż on jest taki dobry. Powinni trochę... Nie. O, ten koks, co nie. I on na to, i spadnie na to mieczek.
No i pewnie ten. No mu na nogach wyląduje. Butelki mu na nogach wylądują. I wszyscy są pod ławkami. Czekaj, jak ten Enderman tam wyszedł? Aha, Enderman sobie po prostu przez to przeniknął. Chemikalia. Biologia. Biologia dzisiaj. Czy to są jakieś miksturki? I co? Aha, mają stworzyć własną miksturkę, coś jeszcze do niej dodać? Aha, i potem ją wypić. Nie, błagam. Ja błagam, co nie. O, no i go spalił. No, pianka do jedzenia, co nie. Pianka jak na ognisku. A co slime zrobi? Fuuu, nie, nie. Jestem gigantem. Aha, a creepera nie ma przy ławce. No powinien być... Powinien być tutaj creeper. Czekaj, ja go narysuję.
Dobra.
No proszę, no. Creep. Boże. Sy.
Ale jojo.
No proszę. Slime. Dobra, wki oglądamy. No fu, nie. Każdy to samo doda, ale są inne efekty. To bez sens. Bo to każdy... O, i się slime pojawił. O, szkielet. Wszyscy dają ślinę, a są inne efekty, a mają nawet takie same kolorki. Tutaj powinny być chyba takie same kolorki. Co on?
Uuu, kurwa.
Ja nie wytrzymam, co nie? O, pije gul gul. Nie, on zacznie latać i się spali. No, no i go wrzucą. <laughs>
Ja pierdolę.
I teraz będzie creeper. I się będzie kręcił i... No i jajco. No i się zamieni w świnię. O, tutaj jest świnia. O, tu jest świnia. Haha. <gasps> Nie wytrzymam. To jest nieistotne.
Kurwa.
No.
Ach, ja, ale to jest, to.
On nie miał żadnych efektów. Co mu się stało do licha? O.
To.
O, wrócił Enderman. Tam był, widzieliście? O, wrócił Enderman. A ten... Nie. Ten ma tylko same rękawki. I ten sobie tańczy. I się... Myślałam, że mu się połamią kości. No to jest oszustwo. I pewnie Enderman teraz trafi. Jak się nie... O, a ten śpi, co nie?
Ja wam, czekajcie, wam podam animację do tego.
Ja pierdolę.
Proszę. Czekajcie, już wam daję tutaj. Proszę.
No.
Koniec! Czekaj, wy tej końcówki nie obejrzeliśmy. Szkielet się poskładał.
Oj, proszę, kurwa, daj się. Ja. O,
I pewnie teraz ta świnia strzeli i on śpi. Albo go przewali, a nie. Myślałem, że gasta przewali. Wy to słyszeliście, co tam było? Pu! Jakby kowadło spadło, co nie? Dobrze, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ta animacja. No mi tak w miarę, no okej jest. Oglądajcie, ja wam podam tutaj, no, dodam opis do tego. Proszę bardzo, macie tutaj. No i co? Do widzenia. Jeśli chodzi o to, to... Jeśli chodzi o się przywalenie, to się przywaliłam. O kant. Kant. Po prostu o kant. Nie pytajcie, jak ja to zrobiłam. Dobra, pa, pa.